W tym filmie zaprezentujemy Państwu technikę kaniulacji naczyń obwodowych pod kontrolą ultrasonografii metodą śledzenia końcówki igły, czyli follow the tip technique. Przed kaniulacją pamiętaj o prawidłowej higienie rąk. Następnie zadbaj o odpowiednie ułożenie pacjenta, ustawienie aparatu U S G oraz ergonomiczną pozycję. Przed zabiegiem należy przygotować stazę, gaziki jałowe nasączone alkoholem do dezynfekcji skóry oraz suche, jałową osłonę na głowicę U S G, kranik trójdrożny z przedłużeniem wypełniony solą fizjologiczną, opatrunek do zabezpieczenia kaniuli, łącznik bezigłowy, jałowy żel do U S G, strzykawkę z preparatem do znieczulenia skóry, kaniulę w różnych rozmiarach, strzykawkę z solą fizjologiczną. Po wybraniu odpowiednich ustawień aparatu U S G należy zbadać wybraną okolicę celem identyfikacji naczynia optymalnego do kaniulacji. Identyfikację żyły należy zacząć od uciśnięcia głowicy U S G w planowanym miejscu wkłucia. Naczynie żylne w odróżnieniu od tętniczego zapada się pod wpływem ucisku głowicy. Wybrane naczynie musi być w pełni drożne, co oznacza, że należy wykluczyć zakrzepicę. Żyła powinna mieć też odpowiednią średnicę. Uważa się, że kaniula powinna zajmować nie więcej niż jedną trzecią światła naczynia. Jeżeli to możliwe, należy wybierać żyły, które biegną powierzchownie oraz nie przebiegają w sąsiedztwie tętnic lub nerwów. Znieczulenie miejscowe skóry i tkanki podskórnej stosujemy w przypadku stosowania kaniul o dużych rozmiarach. Pod kontrolą U S G należy podać środek znieczulający dokładnie w miejscu, gdzie będzie zakładana kaniula. W obrazie U S G naczynie powinno znajdować się na środku ekranu. Igłę pozycjonujemy dokładnie w miejscu środkowego znacznika głowicy U S G, a następnie zdecydowanym ruchem wykonujemy nakłucie. Przesuwamy głowicę w kierunku igły i lokalizujemy na ekranie jej końcówkę. Jeżeli nie widzimy igły na ekranie, próbujemy delikatnie poruszać nią, obserwując poruszanie się tkanek. Jednoczasowo poruszamy tylko jedną z rąk. Albo ręką trzymającą głowicę, albo ręką trzymającą igłę. Po upewnieniu się, że to, co widzimy na ekranie, to końcówka igły, przesuwamy głowicę od siebie o minimalną odległość, tak aby końcówka igły zniknęła na ekranie. Następnie przesuwamy igłę do momentu pojawienia się jej końcówki. Oba przesunięcia to ruchy w zakresie kilku milimetrów.
Powtarzamy tę czynność, kierując się w głąb i w kierunku naczynia, celując w jego środek. Ważne, aby starać się nie odrywać wzroku od ekranu U S G w trakcie kaniulacji. W momencie, kiedy igła znajdzie się w świetle naczynia, powinniśmy zaobserwować pojawienie się krwi w komorze kaniuli. Stosując technikę podążania za końcówką igły, wprowadzamy igłę dalej do światła naczynia. Prowadzimy ją centralnie w naczyniu, uważając, aby nie przebić żadnej z jego ścian. Postępowanie to kontynuujemy do momentu, w którym około połowa igły znajdzie się w naczyniu. Po odłożeniu głowicy U S G wysuwamy mandryn z kaniuli, jednocześnie wsuwając całkowicie kaniulę do naczynia. Zwalniamy stazę i podłączamy przygotowany wcześniej kranik trójdrożny z przedłużeniem wypełniony solą fizjologiczną. Aspirujemy krew i przepłukujemy kaniulę. Dla pewności warto uwidocznić w U S G przepływ podawanego roztworu za pomocą kolorowego Dopplera.